I raz pracuję tutaj. Kasia i Paweł bawią się w budowanie bałwana. A i raz nadaje. I raz zdjęcia wysyła. Teraz zostały nam 3 samochody. Tomek jest w drodze do Polski. Na przełęczy Urdele mgła. Także tutaj dużo nie można fotografować. No. No i raz już pojechał. Ale zaraz się będzie zatrzymywał, bo lubi zdjęcia robić. No widoczek ładny jest tutaj stąd. Także mamy raz słońce, raz chmury. Kolumna ruszyła. GPS potwierdził przybywać do celu Transalpina Strategica. Chyba tak to oni tu mówią. Tu zaczyna się droga dla prawdziwych samochodów terenowych.
Ale cze, tu przecież zakaz wjazdu.
Ostatecznie nie jedziemy tędy, tu jest zakaz wjazdu. No i no jak ktoś chce, może jechać, no ale nie będziemy. Decyzja zapadła, że nie jedziemy tędy.
No i może będzie jak... No ale może jakiś się sponsor odezwie, to pojedziemy. No. No tak mi się wydaje, no co będziemy, wiesz, będziemy siedzieć.
Widać, że była ta droga, tak? I zrobiony tu jest już asfalt.
No tu powycinali te drzewa. A tu ładny widok jest z drugiej strony. No ładna ta droga jest, to trzeba powiedzieć. No akurat tu się asfalt skończył, no także jedziemy.
Ale tam się zaczyna.
My tak kawałkami go. No tam jest, no. A tu już jest asfalt, no. Transalpina w przebudowie.
No, a to wszystko wygryzione, zobacz, Andrzej. To było takie wąziutkie, a teraz dogryźli tutaj trochę.
No i bardzo dobrze, no.